Cześć, jak się macie, z tej strony oczywiście Kasztan i dzisiaj pokażę wam kilka propozycji zmian fut Champions w Ea F C dwadzieścia pięć. Zostawcie łapki w górę, subujcie kanał, aby nie przegapić kącików na moim kanale. Prześledź ten film dalej, zapraszam do oglądania. Zaczynamy! Po pierwsze, to liczba spotkań powinna zostać zwiększona z dwudziestu do dwudziestu pięciu. Kiedyś liczba meczów wynosiła trzydzieści, ale to było za dużo, a dwadzieścia to jest znowu za mało. dwadzieścia pięć było po prostu idealnie. Powinniśmy grać z rywalami na mniej więcej tym samym poziomie. Na przykład jeśli mamy bilans siedem do czterech, to powinniśmy móc stawiać na przeciwnika, który ma bilans od siedmiu do dwóch do dziewięciu do czterech. Ciekawie by było widzieć więcej o osiągnięciach naszego rywala. Na przykład jaki ma bilans, czy poprzedni mecz wygrał, czy przegrał, jaką najczęściej wbije rangę. Powrót do starych rang takich jak Elita, Gold jeden, Top sto, a one powinno być za wszystkie wygrane mecze, a oprócz tego takie mogły być wymagania na nową rangę. Brąz trzy, jeden punkt. Brąz dwa, trzy punkty. Brąz jeden, pięć punktów. Silver trzy, siedem punktów. Silver dwa, dziewięć punktów. Silver jeden, jedenaście punktów. Gold trzy, trzynaście punktów. Gold dwa, piętnaście punktów. Gold jeden, siedemnaście punktów. Elita trzy, dziewiętnaście punktów. Elita dwa, dwadzieścia jeden punktów. Elita jeden, dwadzieścia trzy punkty. No to było tyle. Ja bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film się podobał. Życzę miłego dnia. Pozdrawiam was, trzymajcie się. Do usłyszenia wkrótce. Cześć!